Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Kinga Dziewiątkowska-Kozłowska. Jestem psychologiem oraz pedagogiem terapeutą, aktualnie również doktorantką Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Chciałabym w dniu dzisiejszym opowiedzieć Państwu o pewnej niezwykłej metodzie terapeutycznej, która osobiście skradła moje serce i mam nadzieję, że również i Państwa uda mi się nią nieco zainspirować. Tą metodą jest sala doświadczania świata. Na początek chciałabym Państwu przybliżyć w ogóle, czym jest sala doświadczania świata, z czym ona jest związana, wokół czego jest ona zorganizowana i przede wszystkim dla jakich grup odbiorców, czy dla jakich uczestników, dla jakich pacjentów, dla jakich podopiecznych jest przydatna. Sala doświadczenia świata jest bardzo specyficznym miejscem, ponieważ panuje w niej bardzo specyficzna atmosfera. Jest to pomieszczenie, które zostaje specjalistycznie zaaranżowane, wykorzystując różnego rodzaju sprzęty bazujące na aktywizacji wielu zmysłów. Tym samym uzyskujemy tutaj taką aktywizację wielozmysłową, czyli tak zwaną polisensoryczną. W sali doświadczenia świata możemy znaleźć między innymi takie sprzęty jak wodną kolumnę bąbelkową, tunele przestrzenne, materac wodny czy też łóżko wodne, różnego rodzaju projektory, aromatyzatory, tory świetlno-dźwiękowe i wiele, wiele innych sprzętów, które rzeczywiście w swoim założeniu opierają się na tym, by aktywizować, z jednej strony delikatnie aktywizować poszczególne zmysły i to jest jakby jedno założenie, natomiast jest jeszcze też drugie założenie, nie mniej ważne, to jest funkcja relaksacyjna. I rzeczywiście w sytuacji, kiedy to pomieszczenie zostaje odpowiednio zaaranżowane, doposażone w odpowiedni sprzęt techniczny, to jest jakby też oczywiście pewna baza, ale dodatkowo dochodzą do tego pewne zasady metodyczne, którymi posługuje się metoda Snoezelen, gdzie bazą taką wyjściową jest przede wszystkim poziom relacji z terapeutą. Dzięki jakby spełnianiu tych założeń, dzięki podążaniu za tym, za tymi założeniami, w tym między innymi danie możliwości pacjentowi na doświadczanie tego świata, bo my nazywamy wtedy, że jakby ten nasz podopieczny, on doświadcza tego świata, on bodźcuje się różnego rodzaju oddziaływaniami tak długo, jak tego potrzebuje, wybiera dowolnie jakby zestaw bodźców, którymi aktualnie będzie się zajmował, więc też jakby wchodzimy już tutaj w te pewne zasady metodyczne, które są rzeczywiście tutaj niezbędne do tego, żeby proces Snoezelen, czyli proces sali doświadczenia świata rzeczywiście przyniósł nam efekt. No i jak się okazuje, rzeczywiście to ścisłe podążanie za tymi wszystkimi zasadami metodycznymi, w tym również odpowiednie zaaranżowanie przestrzeni, z odpowiednim wykwalifikowanym specjalistą, terapeutą, który też zawsze jest obok tego podopiecznego, zapewnia nam fantastyczne efekty w wielu obszarach funkcjonowania. Sale doświadczenia świata funkcjonują już tak naprawdę na całym świecie. I tak właściwie można powiedzieć, że nie jest to metoda nowa, ponieważ powstała ona w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, więc nawet moglibyśmy powiedzieć, że jest ona nieco stara. I powstała właściwie przez przypadek. W siedemdziesiątym czwartym roku w ośrodku w Haren w Haren ówcześni pracujący terapeuci, praktykanci, studenci zastanawiali się, w jaki sposób mogliby wspomóc taką nowatorską metodą czy formą terapii zajęciowej zaktywizować swoich podopiecznych, a byli to podopieczni z różnego rodzaju deficytami, z głęboką niepełnosprawnością intelektualną, gdzie wiadomo też pewne możliwości terapeutyczne czy, czy różnych oddziaływań są jakby w takiej ograniczonej formie, jeżeli chodzi o pewną dostępność i przydatność oczywiście dla tych grup. No więc wpadli wówczas na taki pomysł na bazie burzy mózgów, którą stworzyli, że zaaranżują pewien pokój, pewne miejsce w tym ośrodku, wykorzystując właśnie do tego różnorodne sprzęty, Licząc na to, że będzie to z jednej strony taka atrakcyjna forma spędzania czasu wolnego przez te osoby, i właściwie to było takie główne założenie. No i nagle się okazało, że oprócz tej fantastycznej, takiej swobodnej formy spędzania czasu wolnego, zaczęły dziać się niespotykane rzeczy. Te osoby stały się rzeczywiście bardziej zaktywizowane do działania, ich zachowania trudne znacząco się wyciszały, więc jakby w tym momencie powstało pytanie, czy te oddziaływanie ma jakiś głębszy sens. No i faktycznie miało. Później już Advar Hol i Jan Hulsegge, czyli holenderscy specjaliści, psychoterapeuta i muzykoterapeuta, stworzyli pierwszą salę doświadczenia świata i od tego momentu rzeczywiście już poszło to nam dość lawinowo, przynajmniej poza granicami naszego kraju, bo rzeczywiście w Polsce metoda Snoezelen, czy właśnie sala doświadczenia świata, nie do końca jeszcze jest tak dobrze znana i mocno rozpowszechniona. I też troszeczkę brakuje nam badań w, w tym, w tym zakresie na skali polskiej oczywiście, bo badania zagraniczne są bardzo szerokie i to bazujące na bardzo różnych grupach z bardzo wysokim poziomem skuteczności. Ja osobiście również właśnie w pracy doktorskiej, którą aktualnie piszę, zajmuję się właśnie salą doświadczenia świata i jej możliwością wykorzystania w warunkach polskich. Ja aktualnie zajmuję się grupą głównie dzieci i młodzieży, ale jak pokazują nam liczne doniesienia zagraniczne, te sale doświadczenia świata, one fantastycznie spisują się w wielu kategoriach wiekowych. Są z powodzeniem stosowane zarówno u dzieci i młodzieży, jak i u osób dorosłych, a także u osób starszych, osób z towarzyszącymi trudnościami o charakterze demencji na przykład, gdzie rzeczywiście doskonale wpływają na delikatny proces aktywizacji, wzmacniają proces koncentracji, no i też przynoszą to niebywałe wyciszenie, uspokojenie i relaks. Dodatkowo, jeżeli mówimy też o innych grupach, były badane grupy osób z towarzyszącymi różnorodnymi niepełnosprawnościami, z zaburzeniami psychicznymi. Były też oczywiście badane osoby prawidłowo funkcjonujące, na przykład pod kątem intelektualnym, ale sprawdzano inne parametry, tak? Na przykład czy tutaj przebywanie w sali doświadczenia świata i czy te sesje, które są dokonywane w sali doświadczenia świata, czy mają one na przykład wpływ na zwiększenie umiejętności radzenia sobie w jakichś sytuacjach konfliktowych, czy na przykład mają związek z rozwojem kreatywności. A w tych grupach, gdzie rzeczywiście te trudności miały miejsce różnego rodzaju, badano, czy na przykład Sesje w Snoezelen obniżają zachowania destrukcyjne, agresywne. No i okazuje się, że rzeczywiście taka efektywność w przypadku tych sal doświadczania świata istnieje i jest. I jest jak, jak najbardziej tutaj potwierdzona naukowo licznymi badaniami. Uprzednio w głównej mierze, właściwie jeszcze do niedawna można powiedzieć, że w głównej mierze skupiano się na wykorzystaniu sal doświadczenia świata dla osób, które miały towarzyszącą niepełnosprawność intelektualną, tak? Czyli nie pozostawały, mówiąc krótko, w normie intelektualnej. W chwili obecnej zaczyna się nieco rozszerzać ten zakres grup, kategorii grup różnorodnych i wiekowych, i, i trudnościowych, wychodząc właśnie z założenia, że, że Snoezelen może być jak najbardziej dostosowywana dla grup osób o wielu różnorodnych deficytach, bądź i bez tych konkretnych deficytów. Snoezelen często wykorzystuje się chociażby w kontekście uzyskania pogłębionej relaksacji. Któż z nas nie jest w naszych czasach zestresowany i z chęcią by nie skorzystał z takiej sesji relaksacyjnej, więc jakby to zastosowanie może być jak najbardziej bardzo szerokie. Na pewno to, co ważne, to co też wspomniałam na samym początku, to co gwarantuje nam ten poziom skuteczności, to to ścisłe podążanie za zasadami. Zasadami Snoezelen, które zostały dookreślone oczywiście przez twórców metody i wśród nich, tak jak już też wspomniałam wcześniej, najważniejszym jest oczywiście ten poziom relacji z terapeutą, bo właściwie od niego zależy bardzo dużo. W Snoezelen niezwykle ważna jest atmosfera. Jeżeli tej atmosfery nie ma, jeżeli nie ma tego pierwszego też dobrego wrażenia, ja zresztą też zaraz Państwu pokażę i zdjęcia, i filmy, więc zobaczycie Państwo, jak to jest ważne, to pierwsze wrażenie. Jeżeli tego rzeczywiście nie ma i jeżeli ta atmosfera nie jest sprzyjająca, to nie ma możliwości na to spontaniczne, pogłębione doświadczanie świata, które mamy właśnie zagwarantowane w tamtym miejscu. Ważne też jest to, żeby dać temu podopiecznemu, z którymi, z którym tutaj jakby pracujemy w sali, takie poczucie sprawstwa, poczucie tego, że on może podjąć pewną decyzję, na przykład co do tego, jaką aktywność chciałby zainicjować, czy właśnie wobec tego, jak długo miałby się daną aktywnością zajmować. Jakby tutaj terapeuta pełni taką funkcję i taką rolę bardziej wspierającą, bardziej monitorującą, aniżeli taką dyrektywną czy taką przewodzącą. Ten terapeuta jakby jest z boku, on jest z pacjentem, on jest z podopiecznym, on czuwa nad jego absolutnym, absolutnie poczuciem bezpieczeństwa, natomiast nie ingeruje tak, jak to na przykład ma miejsce w terapii zaburzeń integracji sensorycznej, gdzie rzeczywiście ta, tamta metoda jest metodą dyrektywną. Ona ma określone cele, określone zadania, które należy krok po kroku wykonywać. W Snoezelen nie ma tego założenia. W Snoezelen Jakby to, co się dzieje, ten taki dobrostan, który następuje, czy właśnie w kontekście poprawy funkcjonowania emocjonalnego, czy poprawy funkcjonowania poznawczego, to jest efekt tego, że pozwalamy na tą swobodę, pozwalamy na to swobodne doświadczanie świata za pomocą różnorodnych bodźców, różnorodnych przyrządów i oczywiście w tym wszystkim też niezwykle ważna jest muzyka, więc tutaj też bardzo często opieramy się na różnych utworach relaksacyjnych, szczególnie jest to też muzyka dedykowana Snoezelen. Mamy jakby ścisłe założenia co do tego, w jaki sposób to wsparcie może przebiegać. I teraz, jeżeli też jeszcze wracając do kwestii tego terapeuty, który pełni raczej rolę wspierającą, aniżeli przewodzącą czy przewodniczącą, to tutaj oczywiście podążamy za dobrem naszego podopiecznego i jeżeli widzimy, że na przykład oczywiście on gdzieś tam za bardzo bodźcuje się jakimś jednym sprzętem czy jednym oddziaływaniem, to my delikatnie staramy się go ukierunkować. Natomiast nigdy nie tworzymy takich, takich sytuacji, w których będziemy negować pewne zachowanie, starać się odwieść za wszelką cenę. I teraz przykładowo, bo ja tutaj będę bazowała też na swojej wiedzy i swoim doświadczeniu, ponieważ jestem też właścicielem i założycielem pierwszej sali doświadczenia świata w Kujawsko-Pomorskim województwie, która uzyskała certyfikację międzynarodowych specjalistów. I to też jest bardzo ważne, żeby te, te sale doświadczenia świata, jeżeli one są już tworzone, żeby one były rzeczywiście zgodne ze wszystkimi wymogami technicznymi, które są gwarantem dla nas takiej jakby skuteczności i efektywności. I teraz odnosząc się do, do tej kwestii praktycznej, tak jak wspomniałam też na początku, pracuję głównie z dziećmi i młodzieżą i też wokół tych grup orientuję działania w sali doświadczenia świata. Natomiast widać doskonale już właściwie po paru sesjach, po paru spotkaniach w sali doświadczenia świata, jak fantastyczne efekty terapeutyczne są widoczne. Dzieci, które wykazują cechy nadpobudliwości, stają się znacząco wyciszone. Dzieci, które dotykają różnego rodzaju zaburzenia lękowe, na przykład fobie, zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, czy mutyzm wybiórczy. Okazuje się, że nagle tutaj ten poziom lęku zostaje znacząco zniwelowany. Osoby bardzo chętnie zaczynają wchodzić też w proces komunikacji. I to też jest niezwykle istotne, na przykład w pracy z osobami w wieku podeszłym, osobami z towarzyszącą demencją, gdzie wiemy doskonale, jak dochodzi do zatrzymania pewnych obszarów funkcjonowania, w tym obszaru komunikowania się i mowy.
Jak tutaj wskazują na badania, te osoby właśnie w wieku podeszłym fantastycznie reagują na oddziaływanie Snoezelen i rzeczywiście też te osoby, które w pewnym momencie utraciły zdolność komunikowania się czy rozpoznawania swoich bliskich, nagle zaczynają wracać do ówcześnie, do uprzednio nabytych umiejętności, oczywiście na pewnym poziomie, tak? Ale to też daje nam nadzieję na to, że jest to rzeczywiście metoda niezwykle efektywna i możliwa do stosowania w bardzo szerokim gronie odbiorców. Muszę teraz tutaj, korzystając z okazji, pokażę Państwu kilka zdjęć. Pozwolę sobie tutaj tylko uruchomić. Miałam pewien taki problem techniczny, jeżeli chodzi o kwestię programu, z którego tutaj jestem w stanie z Państwem się komunikować i niestety musiałam rozbić się na dwa rodzaje urządzeń, stąd też pokażę Państwu z poziomu laptopa, prezentując go Państwu zaraz przed ekranem, jak taka sala doświadczenia świata wygląda. Mam nadzieję, że będzie to tutaj dość widoczne. Mamy tutaj różnego rodzaju sprzęty. Na środeczku u góry kolumnę wodną bąbelkową ze zmieniającymi się kolorami. Tutaj też podopieczny może zadecydować na przykład o kolorystyce, która w sali się znajduje. Również w sali doświadczenia świata, którą prowadzę, bo właśnie stąd pochodzą te zdjęcia, mamy jakby dużo elementów, które są sterowane za pomocą pilotów i też możemy indywidualnie dostosowywać ich natężenie, ich rozproszenie, bo to też jest niezwykle istotne, żeby te bodźce były bardzo, bardzo delikatne. To jeszcze może troszeczkę zbliżę. I rzeczywiście ważne jest to, żeby nie było takiego poczucia agresywności bodźców, tylko otoczenie, które będzie sprzyjało wyciszeniu, relaksacji i bardzo, bardzo delikatnej aktywizacji za pomocą różnych sprzętów. Są też oczywiście też takie, tu może cofnę na chwileczkę, takie panele interaktywne. Tutaj widzimy taki, bodajże tam jest chłopiec przy takim podświetlanym panelu na podłodze zamieszczonym, gdzie przy dotknięciu ręką ten panel i on się jakby przesuwa, to jest taka aktywna ciecz, co też daje nam bardzo ciekawe doznania sensoryczne. I tutaj jeszcze jedno. Więc tak jak widzimy, są i różne elementy świetlne, i różnego rodzaju elementy, które oczywiście nie widać tego, ale które tworzą nam określone zapachy, więc korzystamy z różnego rodzaju aromatyzatorów. I teraz znowu musimy tutaj bardzo uważać i bardzo dostosowywać te wszelkie bodźce.
indywidualnie do podopiecznego. Z reguły każda osoba, która trafia do sali doświadczenia świata, wypełnia taką ankietę, czy nawet udziela takich informacji w, na poziomie ustnym, żebyśmy też wiedzieli, jakie bodźce są przez nią na przykład tolerowane bądź nie. Są na przykład też osoby z epilepsją i niektórzy twierdzą, że ponieważ tam panują bardzo specyficzne bodźce, specyficzne oświetlenie, często są też sprzęty, które wibrują, czy światła, które migają. I spotkałam się jakby z takim twierdzeniem rzeczywiście, że jakby dla osób z epilepsją sala doświadczenia świata się nie nadaje. Absolutnie nie jest to prawda, bo tutaj znowu jakby wracamy do kwestii dostosowania indywidualnych bodźców do indywidualnych potrzeb danej osoby. I jak najbardziej osoby z epilepsją również mogą z sal doświadczenia świata korzystać. Natomiast wówczas bardzo szczegółowo zbieramy informacje na temat tego, jakie bodźce mogą wywoływać pewne ataki i po prostu je eliminujemy. I zostawiamy w takim najbezpieczniejszym poziomie, czyli wszystkie elementy ustawiamy na stałe, niemigające, niemrugające, wyłączamy elementy wibrujące i również dla tych osób z powodzeniem możemy zajęcia w sali doświadczenia świata przeprowadzić. Pojawiają się często też pytania, no dobrze, no ale bo rzeczywiście tam jest takie bardzo specyficzne oświetlenie, a co dla osób, które załóżmy boją się ciemności, szczególnie w przypadku dzieci. To też nie jest absolutnie żaden kłopot, z tego względu, że tak jak wspomniałam, natężenie tych różnych bodźców możemy dostosowywać indywidualnie, więc każdy tak naprawdę element jest tutaj elektronicznie sterowany i możemy zagwarantować pełną dostępność, nie wiem, gamy kolorystycznej, poziomu natężenia, więc jeżeli jest dziecko, które faktycznie boi się ciemności, zwiększamy jasność na maksymalną, na tyle, ile jesteśmy oczywiście w stanie, żeby to nie było też przejaskrawienia, ale na tyle, żeby to dziecko czy, czy ten podopieczny poczuł się tutaj bezpiecznie. I znowu wracamy do pewnego fundamentu, do pewnej bazy, którym jest właśnie zapewnienie tego poczucia bezpieczeństwa bezwarunkowego, dostosowywanego indywidualnie, bo tak naprawdę jeżeli odniesiemy się do różnic indywidualnych, które dotyczą tak naprawdę każdego z nas, to doskonale wiemy, że to, co wpływa na przykład korzystnie na jedną osobę, niekoniecznie może wpływać korzystnie na drugą osobę, więc dlatego te dostosowywanie bodźców do odpowiednich osób w odpowiednim zakresie jest na pewno tutaj niezmiernie ważne. O bodźcach już nieco powiedziałam, o sprzętach również.
Może teraz o kwestii czasu takich sesji i być może też częstości zajęć. Oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię osób, którym towarzyszą określone deficyty, dobrze byłoby, żeby to wsparcie było prowadzone w sposób systematyczny. I tutaj ja też nie chciałabym tworzyć takiego myślenia, że jest to metoda, która świetnie zastępuje wszystkie pozostałe metody i jakby pozostałe możemy odnieść już do lamusa i, i o nich zapomnieć. Absolutnie nie. Wszystkie metody, które znamy w chwili obecnej, które są dostępne i uważane jako skuteczne, absolutnie takie powinny pozostać. Natomiast metoda Snoezelen może być doskonałą formą wspierającą i tu bym chciała właśnie to podkreślić, że ta jej moc wspierająca może nas wyprowadzić zdecydowanie szybciej z określonych trudności, aniżeli ma to miejsce bez jej włączenia. I to myślę, że może czynić jej taką największą wartość. Teraz a propos tego czasu trwania. Oczywiście ten czas trwania jest znowuż zróżnicowany w zależności od indywidualnych potrzeb. Są na przykład osoby, które bardzo dobrze czują się w sali i są w stanie wytrwać czterdzieści pięć minut, to jest pełna sesja. Nie przedłużamy sesji z tego względu, że tak jak Państwo widzieli, to są specyficzne bodźce, lekko rozproszone, zniwelowane. One mają jakby w założeniu odciąć nas od tego chaosu bodźców, który doświadczamy na co dzień. Odciąć nas od wszelkich stresów, od wszelkich obowiązków, od wszelkich, wszelkiej konieczności wykonywania czegokolwiek. W Snoezelen nie trzeba. W Snoezelen trzeba się zanurzyć, w Snoezelen trzeba dać się porwać troszeczkę też swojej takiej wyobraźni i kreatywności. Jest to niezwykle trudne, szczególnie dla osób takich pełnosprawnych intelektualnie, gdzie początkowo jest im trudno przełamać pewien schemat odbioru bodźców jako standardowych. Dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest tak ważne? Bo oczywiście no my wchodzimy sobie do tego otoczenia, mówimy sobie wow, super, fajne światła, różne sprzęty, no ale co ja mam tutaj robić? No i właśnie o to chodzi, że tutaj nie ma tej celowości założenia tego, że ja konkretnie czymś konkretnym muszę się zajmować, że tutaj czekają na mnie określone wyzwania i określone zadania. Ja, jeżeli przejawiam jakieś trudności, no to oczywiście te, te zajęcia też są jakby nieco inaczej ukierunkowane. Osoba po prostu ma wejść do tego pomieszczenia, skupić się na takich bodźcach, jakich chce, doświadczać ich tak długo, jak chce i uzyskać pogłębiony stan relaksu. Dlatego też właśnie u osób e, pełnosprawnie funkcjonujących to takie przebicie się przez taką skorupę, że no ale ja przecież muszę coś konkretnego zrobić, jest o wiele trudniejsze niż u osób, które określone deficyty posiadają. Za chwilkę też pokażę Państwu film, który udało mi się sporządzić właśnie bazując na, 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 na własnej sali doświadczenia świata. Niemniej zanim jeszcze, jeszcze do niego przejdziemy, mam nadzieję, że może kiedyś z kimś z Państwa uda mi się spotkać, czy to w sali, czy to może w jakiejś innej formie. W każdym bądź razie liczę na to, że ten temat i ta metoda terapeutyczna rzeczywiście stanie się pewną taką inspiracją. I w moim odczuciu też niezwykle ważnym jest to, że do tej pory też nastawiliśmy się na pewne takie ujęcie metod terapeutycznych jako bardzo dyrektywnych, jako bardzo wytyczających określone zadania. To jest też oczywiście niezwykle ważne. Ale gdyby właśnie tak dołączyć taką metodę, która jest w swoim założeniu taka niedyrektywna, taka swobodna, która polega na tym, żeby po prostu być, wydaje mi się, że ten efekt terapeutyczny rzeczywiście mógłby być wówczas znakomity. I na zakończenie chciałabym Państwu pokazać właśnie ten film, zostawiając Państwa w takim, mam nadzieję, magicznym nieco nastroju. Chciałabym Państwu bardzo serdecznie podziękować za uwagę. Mam nadzieję, że rzeczywiście sala doświadczenia świata stanie się takim miejscem, które będzie wykorzystywane w wielu różnorodnych instytucjach. Wiemy już, że jest bardzo często stosowane w środowiskowych domach samopomocy, w szpitalach, w ośrodkach szkolno-wychowawczych. Moim takim marzeniem jest to, żeby ta sala doświadczenia świata była w każdej placówce publicznej, w tym również w szkołach i w, w szkołach i w przedszkolach, która będzie wspierać ten wszechstronny rozwój już od najmłodszych lat, z właśnie nastawieniem na delikatną relaksację, ale też przy okazji na delikatną aktywizację. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia.